Tak ubrana, tak a tak piękna i promieniejąca szczęściem oblubienica ukończyła pensję pani Latter. Po każdej podobnej wzmiance na pensję pani Latter wstępowało kilka nowych uczennic jako przychodnie albo jako stałe mieszkanki zakładu. Nie dziw, że i pani Latter, której pensja tyle szczęścia przynosiła jej wychowanicom, sama była uważana za osobę szczęśliwą. Mówiono o niej, że choć zaczęła pracę skromnymi funduszami, musi jednak posiadać kilkadziesiąt tysięcy rubli gotówką. Nie wiedziano tylko, czy kapitał jest umieszczony na hipotekach, czy w banku. Nikt o majątku nie wątpił, widząc balowe stroje jej córki Heleny, prześlicznej dziewiętnastoletniej panienki, a nade wszystko słysząc o wydatkach syna Kazimierza, który nie żałował pieniędzy. Nie gorszono się jednak ani strojami panny, ani szykiem kawalera, jedno bowiem i drugie trzymało się pewnych granic. Panna Helena występowała na zebraniach świetnie, ale rzadko. Zaś pan Kazimierz wybierał się kończyć edukację za granicą i bawił w Warszawie tylko chwilowo, mógł więc sobie pozwolić. Znajomi szeptali, że pani Latter nie bez racji życzliwie patrzy na wybryki młodego, który w towarzystwie dystyngowanej młodzieży warszawskiej leczył się z demokratycznych mrzonek. Nawet podziwiano rozum i takt matki, która zamiast gromić chłopca za to, że nasiąknął grubymi teoriami, pozwoliła mu odrodzić się za pomocą wykwintnego życia. Kiedy młody przywyknie do towarzystwa, gdzie nosi się czystą bieliznę, to przestanie zapuszczać długie włosy i potarganą brodę, mówili znajomi. Młody przywykł bardzo prędko do strzyżenia włosów i czystej bielizny, a nawet zrobił się skończonym elegantem, tak, że w połowie października zaczęto mówić, iż wkrótce wyjeżdża za granicę w celu studiowania nauk społecznych. Rozumie się, że miał jechać nie młody Latter, a młody Norski. Pani Latter bowiem z pierwszego męża nazywała się Norska, a Helena i Kazimierz byli jej dziećmi z tamtego związku.
Anna Seniuk przeczytała pierwszy fragment powieści Bolesława Prusa Emancypantki. Nagranie pochodzi z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Jutro ciąg dalszy.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja.
Są wakacje, jest i lato z radiem.
Jesteśmy w najciekawszych miejscach w Polsce.
Mamy konkursy, a w nich moc nagród.
Odkrywamy nowe smaki.
Gramy świetną muzykę i dbamy o dobry nastrój.
W jutrzejszej audycji porozmawiamy o patchworku, czyli o sztuce łączenia kawałków materiałów barwne, pełne wzorów i ściegów dzieła. Skąd wzięła się tradycja patchworku? Jakie są współczesne trendy? Czy to tylko hobby, czy może też sztuka użytkowa?
Jednym słowem, lato z radiem. Od poniedziałku do soboty, od dziewiątej.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja.
Tu program pierwszy Polskiego Radia, nadawany na falach długich o częstotliwości dwieście dwadzieścia pięć kiloherców, na falach ultrakrótkich, lokalnie w technologii D A B plus oraz w internecie i przez urządzenia mobilne. Prawie cztery minuty po północy, Andrzej Kocjan, zapraszam na pierwsze dziś aktualności jedynki. Kończymy ekshumację szczątków Polaków pogrzebanych w dawnej wsi Zboiska na terenie Lwowa, mówi wiceminister kultury Ukrainy Andrii Nadżos. W rozmowie z Polską Agencją Prasową wyjaśnia, że prace zakończą się w piątek lub sobotę. Następnie odbędą się pochówki na cmentarzu w Mościskach. Według komunikatu resortu w Zboiskach odnaleziono szczątki blisko czterdziestu osób. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku polskie wojsko dowodzone przez Stanisława Maczka toczyło tam ciężkie walki z Wehrmachtem. Nadżos powtórzył, że ekshumacje w miejscach, gdzie pochowani są Polacy, będą kontynuowane. A w Polsce prezydenckie weto wobec nowelizacji ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. Jak oświadczył Karol Nawrocki, osiemset plus powinno należeć się tylko tym Ukraińcom, którzy pracują w Polsce. Takie samo zdanie ma o przysługującej im ochronie zdrowia.
Adrian Witczak z Koalicji Obywatelskiej zarzuca hipokryzję szefowi gabinetu prezydenta Karola Nawrockiego. Poseł przypomniał, że Paweł Szefernaker jako wiceminister spraw wewnętrznych odpowiadał za przepisy ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy, która była już kilkukrotnie nowelizowana.
Na samym początku to w ogóle nie było żadnych regulacji. Pan Szefernaker po prostu wypłacał kasę wszystkim, którzy przyjechali, to nawet na chwilę złożyli wniosek i niekoniecznie nawet wypełniali obowiązek szkolny.
Ten program został wtedy wprowadzony i nie było wtedy patologii. One się pojawiły po jakimś czasie i państwo ma obowiązek reagować.
Odpiera te zarzuty Marek Suski z PiSu. Wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski napisał w mediach społecznościowych, że weto prezydenta oznacza koniec internetu Starlink, który Polska dostarczała toczącej wojnę Ukrainie. Nie wyobrażam sobie lepszego prezentu dla wojsk Putina niż odcięcie Ukrainy od internetu, o czym właśnie zadecydował prezydent, napisał wicepremier. Małgorzata Naukowicz, Polskie Radio.
Szef Kancelarii Prezydenta Zbigniew Bogucki przekazał, że prezydencki projekt dotyczący pomocy obywatelom Ukrainy został już złożony w Sejmie.
Już trzynastu cudzoziemców przymusowo wyjechało z Polski po skandalu na koncercie białoruskiego rapera na Stadionie Narodowym w Warszawie. Informuje o tym komendant główny Straży Granicznej generał Robert Bagan.
trzynastu cudzoziemców stanowiących zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa i porządku publicznego zostało przymusowo wydalonych z naszego terytorium. Dziesięciu cudzoziemców dobrowolnie opuściło terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Dane trzydziestu cudzoziemców umieściliśmy w wykazie osób niepożądanych na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej i oczywiście również te osoby zostały wpisane do systemu informacyjnego Schengen.
Do wydarzenia z dziewiątego sierpnia odniósł się też szef M S W I A Marcin Kierwiński, który zapewnił, że Polska w każdej tego typu sprawie będzie reagować w sposób bardzo zasadniczy i twardy.
Jeżeli ktoś łamie nasze prawo, niezależnie od tego, jakiej jest narodowości, musi liczyć się z tym, że nie będzie w Polsce miał z tego statusu gościa. Tak jak my staramy się, policja na bieżąco wyłapuje ludzi, którzy, Polaków, którzy łamią polskie, polskie prawo i też reaguje, tak będziemy reagować w przypadku każdego cudzoziemca.
Podczas koncertu Maxa Korża na Stadionie Narodowym stołeczni policjanci zatrzymali ponad sto osób. Część z nich miała przy sobie narkotyki, były też flagi, hasła i symbolika nawiązująca do ukraińskiego nacjonalizmu.
To są aktualności Jedynki.
Na sześć milionów złotych oszacowano wstępnie straty po pożarze hali magazynowej w Jankowych w Wielkopolsce. Strażacy uratowali zakład produkcyjny. Okoliczności tego zdarzenia bada policja.
Paliła się hala magazynowa o powierzchni dwóch tysięcy metrów kwadratowych w zakładzie produkującym materace, mówi kapitan Jakub Sobczak z Komendy Powiatowej P S P w Kępnie.
My jeszcze prowadzimy działania przy użyciu drabiny mechanicznej i staramy się zlokalizować pojedyncze zarzewia, żeby całkowicie ugasić wszystko, co pozostało.
Mieszkańcy opowiadali, że słup dymu był widoczny z odległości kilkudziesięciu kilometrów.
Szum dym aż granatowy taki. Ognia nie było widać, ale dym to dobrą godzinę dyszał.
W zdarzeniu ucierpiał jeden z dwóch pracowników hali magazynowej, który sam próbował gasić pożar.
Zatruł się gazami pożarowymi, prawdopodobnie podczas próby gaszenia tego rozwijającego się pożaru.
Niegroźne poparzenia mają także dwaj strażacy uczestniczący w akcji. Danuta Synkiewicz, Radio Poznań.
Mieszkańcy musieli się wynieść z kamienicy przy krakowskim Przedmieściu w Lublinie. Ponad tydzień temu w kamienicy zauważono pęknięcia. Aby wzmocnić fundamenty, wylano blisko sto pięćdziesiąt ton betonu. Czekamy na zakończenie zleconych prac naprawczych, wyjaśnia Paweł Kwiecień, rzecznik prasowy Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego.
To są prace konstrukcyjne, które mają zabezpieczyć to podmycie, podmycie tejże ściany środkowej. No, prawdopodobnie to jest związanie tej ściany z podłożem betonem po prostu. Przy czym jeszcze nadzór budowlany nie kontrolował tych robót. Tak jak wspomniałem na samym początku, nadzór budowlany skontroluje te roboty budowlane, kiedy one zostaną zakończone i kiedy właściciel zgłosi ich zakończenie do nadzoru budowlanego.
Postępowanie w sprawie uszkodzeń, do których doszło w kamienicy, prowadzi lubelska prokuratura.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
W nocy zachmurzenie małe i umiarkowane, na północy i wschodzie okresami wzrastające do dużego i tam możliwe słabe opady deszczu. Miejscami mgła ograniczająca widzialność do trzystu metrów. Temperatura minimalna od siedmiu stopni na północy do jedenastu na zachodzie, chłodniej w rejonach, w rejonach podgórskich Karpat od trzech do pięciu stopni, najcieplej nad morzem około trzynastu stopni. Wiatr słaby, zachodni i południowo-zachodni.
Jedynka. Polskie Radio.
Dziś jest wtorek, dwudziestego szóstego sierpnia, dwieście trzydziesty ósmy dzień roku. Wschód słońca o piątej trzydzieści cztery, zachód o dziewiętnastej czterdzieści. Kartka z kalendarza. dwieście trzydzieści sześć lat temu ważna data dotycząca rewolucji francuskiej. dwudziestego szóstego sierpnia Zgromadzenie Narodowe uchwaliło Deklarację Praw Człowieka i Obywatela. sześćdziesiąt dziewięć lat temu w Częstochowie na Jasnej Górze odnowiono śluby jasnogórskie według tekstu prymasa kardynała Stefana Wyszyńskiego. trzydzieści sześć lat temu papież Jan Paweł drugi mianował biskupa Józefa Kowalczyka nuncjuszem apostolskim w Polsce. Był to pierwszy po drugiej wojnie światowej tej rangi przedstawiciel Stolicy Apostolskiej w Polsce. trzydzieści cztery lata temu Polska uznała niepodległość Litwy, a trzy lata temu w Krakowie zmarła w wieku stu jedenastu lat najstarsza Polka, absolwentka Uniwersytetu Jagiellońskiego i pianistka Wanda Szajowska. Imieniny obchodzą dzisiaj Adrianna, Aleksander, Ireneusz, Joanna, Konstancjusz, Maksymilian, Maria, Natalia, Sandra i Teresa. Najlepsze życzenia od całego zespołu Radiowej Jedynki.
Autopromocja.
Są wakacje, jest i lato z radiem.
Jesteśmy w najciekawszych miejscach w Polsce.
Mamy konkursy, a w nich moc nagród.
Odkrywamy nowe smaki.
Gramy świetną muzykę i dbamy o dobry nastrój.
W dzisiejszej audycji porozmawiamy o patchworku, czyli o sztuce łączenia kawałków materiałów barwne, pełne wzorów i ściegów dzieła. Skąd wzięła się tradycja patchworku? Jakie są współczesne trendy? Czy to tylko hobby, czy może też sztuka użytkowa?
Jednym słowem, Lato z Radiem. Od poniedziałku do soboty, od dziewiątej.
Jedynka. To jest radio. Autopromocja.
Program Pierwszy Polskiego Radia, jest prawie dwanaście minut po północy.
Noc z reportażem.
Kajetan Tłokowski, Paweł Chodyna, Aneta Pawłowska-Krać. W tym gronie zapraszamy na Noc z reportażem. W dzisiejszej audycji pozostaniemy w atmosferze wspomnień wydarzeń sprzed czterdziestu pięciu lat. Strajku, strajku w Stoczni Gdańskiej, sierpnia osiemdziesiątego i powstania Solidarności. W pierwszej godzinie wysłuchamy reportażu Słowo Janusza Deblessema. To dźwiękowa opowieść o Solidarności przez wielkie i małe S.